Dzień dobry, Doctor. Light z tej strony. Dzisiaj prezentacja reflektora do motocykla Suzuki Bandit, do takiego, myślę, dobrze znanego motocykla. Tutaj zamieniliśmy oryginalne soczewki halogenowe na soczewki biled, także jest to konstrukcja Quatro LED, co tutaj dokumentuje nam ten napis w środku. Jest to, no teraz reflektor świeci naprawdę potężnie, ale po kolei omówimy sobie, co tutaj zostało zrobione. Generalnie nie nagrałem filmiku, jak reflektor wyglądał wcześniej, no bo tutaj wielkich zmian stylistycznych nie ma. Najbardziej widoczną zmianą jest to, że środek został pomalowany w czarny metalik. Oryginalnie był taki chromowany, srebrny. No oraz od tyłu oczywiście zniknęły te takie gumy wypuszczające żarówki, a mamy takie, myślę, mam nadzieję, estetyczne korki zaślepiające oraz tutaj kostki do podłączenia. Oczywiście nie ma potrzeby żadnych zmian instalacji w motocyklu, to są kostki na takie żarówki, jak były oryginalnie, H4 i HB3 i HB4. Tu jest sekcja świateł mijania, tu jest sekcja świateł drogowych, chociaż teraz oczywiście reflektor jest zrobiony w ten sposób, że świecą obie soczewki naraz, nie tak jak było oryginalnie, że tylko jedna. Teraz świecą obie naraz, ponieważ to są soczewki biledowe, także mamy w obu światła mijania i w obu światła drogowe. Tutaj dodatkowo jeszcze została, ponieważ te soczewki są minimalnie mniejsze, mają średnicę niż te oryginalne, to jest jeszcze taki dodatkowo pierścień maskujący tam wstawiony. Mam nadzieję, że efekt wyszedł całkiem ładnie. Tutaj zamieściliśmy też kalkomanię z naszym logiem, z naszym logo, przepraszam. No a tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, jest napis Quatro LED. Reflektor poza tym właściwie nie zmienił się za bardzo. Co do samego reflektora. Wiem, jest mi znany temat tego reflektora. Mam na myśli to, że bardzo wiele ludzi skarży się, że on jednak słabo świeci. Co no w sumie co mnie w ogóle nie dziwi, bo wszystkie reflektory motocyklowe generalnie świecą bardzo słabo. Może poza tam niektórymi najnowszymi konstrukcjami. No więc dlaczego tak jest? Co jest przyczyną w tym przypadku? No, jak zwykle przyczyną jest sama konstrukcja, samo zaprojektowanie tego reflektora. Ja Wam pokażę, o co tu mniej więcej chodzi. Oryginalnie znajdują się w tym reflektorze dwie takie soczewki. Są z tego reflektora.
Co tu możemy o nich powiedzieć? Podobnie jak w większości innych konstrukcji są one absolutnie przeprojektowane, jeśli chodzi o gabaryty. No zobaczcie, jakie to są kloce. To już mi się otwiera. Jakie to są bryły aluminium po prostu. To jest wszystko jeden element nierozbieralny, tylko jedynym tutaj elementem jest ten holder taki żarówki, który z drugiej strony jest strasznie badziewnie zrobiony, no bo to jest kawałek plastiku, który tutaj lata i praktycznie można go praktycznie zdjąć palcem i co to ma trzymać, nie? Taką żarówkę. A to jest pozycjonowanie żarówki względem odblasku, względem soczewki, to jest podstawa. Plus, no zaraz to wam pokażę, rozbiorę, jak to wygląda w środku. No ale <laughs> po prostu jest kupa towaru, zrobione, myślę, jakościowo w miarę ok, ale po prostu z racji tego, że jest to tak zaprojektowane jak jest, no to to nie świeci, no to i z tym nie ma nic do roboty. Pokażę wam tak. Wiem, że bardzo wiele ludzi wysyła te odblaski do regeneracji, do różnych tam firm, które się tym zajmują, które zajmują się regeneracją. No i powiem wam tak, jeśli odblask wygląda w ten sposób, to to jest absolutnie, nie ma sensu tego robić. No, nikt wam tego nie zrobi lepiej. Mało tego, większość firm w ogóle się nie podejmie zrobienia tej soczewki, no bo wyobraźcie sobie włożyć tam cokolwiek, żeby wyszlifować, żeby polakierować tam dół tej soczewki. Jak to jest cała taka rura. No to jest praktycznie nie do zrobienia. W fabryce to obeszli w ten sposób, że jakoś jest tam psiknięta ten lakier i tyle, ale zrobić to na nowo i jeszcze to dobrze tutaj metalizować, no to jest temat ciężki. Poza tym ten odblask jest w stanie idealnym. On nie ma absolutnie żadnego śladu zużycia. A to jest, tak, a to jest soczewka mijania, więc ta, która świeci się cały czas. Soczewka drogowa wygląda pewnie jeszcze lepiej. No cóż, no tutaj też niespecjalnie pomoże montaż większych żarówek, mocniejszych, no bo to po prostu nie zagra w ten sposób. Jedyne, co tutaj w tym reflektorze, w tym konkretnym egzemplarzu może psuć świecenie, no to to, że strasznie zapaskudzone są soczewki. One mają taki nalot dymu, czegoś takiego, jak ktoś często wymienia żarówki albo włoży brudne, po prostu to się osadza później w środku i to jest takie bardzo, bardzo brzydki osad i on faktycznie coś tam tego światła może zabierać, ale no bez przesady. Więc taka soczewka na złom. To jest praktycznie no bezużyteczna. No, naprawdę na taką ilość materiału, co tutaj jest wykorzystana i generalnie nie jest to wykonane słabo, to jest wykonane jakościowo bardzo dobrze. No może tą blachę bym tutaj trochę zmienił, bo ona taka jest luźna. Jeszcze jakiś też dystans pomiędzy tutaj tą, żeby to szkło nie leżało bezpośrednio na tym metalu, no bo ono tu widać, że jest takie podbijane już trochę od tego.
No to poza tym jest tutaj wykonane ok, tyle że jest zaprojektowane źle. No, jakby to było... Przecież idzie zaprojektować soczewkę, która jest dobrze świecąca, więc to jest jakby specjalnie tak zrobione, wiecie. No, aż czasami ciężko pomyśleć. No ale tak to wygląda. Te soczewki pochodziły z tego reflektora, teraz tam są soczewki biledowe. No cóż, tyle mogę powiedzieć. Nie polecam regenerować tych soczewek, wysyłać ich tam do jakichś firm. Nie mówię tutaj tego, żeby zabierać komuś robotę, broń Boże, tylko po prostu ostrzegam przed bezsensownym wydawaniem pieniędzy, ponieważ nie dostaniecie efektu, którego oczekujecie. Obojętnie jak ktoś to zrobi, może to nawet być naprawdę idealnie lustro zrobione, chociaż z racji tego, jak wspominałem, konstrukcji tej soczewki będzie to bardzo trudne do osiągnięcia. A i tak efekt będzie mizerny. One po prostu tak świecą. Jedyna opcja tutaj polepszenia to jest naprawdę wymiana tych soczewek na jakieś inne, co uczyniliśmy zresztą. Więc tak to wygląda. Ja może to za chwilę jeszcze tylko zaświecę, pokażę wam, jak to świeci. To są tylko soczewki w sumie, więc nie ma tutaj za dużo do pokazywania, ale zrobimy to już dla spokoju. Tak więc po uruchomieniu motocykla zaświecają nam się teraz obie soczewki zamiast jednej. Oczywiście ilość światła jest nieporównywalnie większa. No a kiedy przełączamy sobie w tryb drogowy, tego za bardzo nie będzie widać, ale one po prostu przechodzą nam w tryb drogowy. Tam się przestawiają przesłony w środku. No i wtedy mamy światło drogowe, także z obu soczewek. Myślę, że to tyle, tutaj nie ma więcej co pokazywać. Jeszcze z ciekawostek tylko dodam, że teraz oczywiście znaczenie ma biegunowość podłączenia przewodów, także tutaj raz, że opisaliśmy te wtyczki, które jest od mijania, które jest od drogowych. Właściwie jak właściciel pomyli, to po prostu będzie miał odwrotnie światło drogowe z mijania, więc to nie jest tam chwila, moment i założone z powrotem. Ważna jest tylko biegunowość, tak aby były podłączone one prawidłowo. Tutaj plus i minus są oznaczone. One tutaj mają taki nosek blokujący, także teoretycznie nie da się tej wtyczki źle odwrotnie włożyć, no ale wiadomo, ludzie są bardzo zdolni i da się takie rzeczy zrobić, jak ktoś się uprze, to oczywiście. Więc to tyle. Regulacje oczywiście działają, ale to jest standard, myślę, nie trzeba już o tym wspominać. No cóż, można też oczywiście wykonać jakieś trochę inne modyfikacje tego reflektora, wykonać na przykład wymienić tylko jedną soczewkę na właściwie można kilka, można albo tak jak zrobiliśmy teraz, wykonać dwie soczewki biledowe, albo założyć jedną soczewkę biledową, a drugą zostawić w oryginale jako dodatkowe światło drogowe. Je też idzie wzmocnić, idzie trochę tą soczewkę przerobić, aby jednak świeciła na tym drogowym świetle trochę lepiej, bo to zwłaszcza mijania było bardzo słabe. Albo zamienić po prostu te dwie soczewki na dwie soczewki mono-LED, Wtedy będzie układ tak samo jak było, że jedna tylko będzie świecić dla światła mijania, jedna dla światła drogowego. No ale będą one LEDowe, także też ta ilość światła będzie o wiele, wiele większa. No jest to wtedy oczywiście tańsze i no, jest to trochę inne rozwiązanie. Więc zapraszam do zapoznania się z innymi naszymi projektami, do zapoznania się z naszą stroną internetową doctorlight.pl. No i to w sumie tyle. Pozdrawiam i trzymajcie się.